Cześć! Cieszę się, że tu jesteś i zainteresował Cię nasz podcast. Za chwilę usłyszysz jego fragment. Całości możesz posłuchać w aplikacji Onet Audio. Miłego słuchania.
Jarosław Kaczyński rzeczywiście myśli strategicznie. On myśli tak, jak stracimy władzę, to może ta opozycja będzie miała tyle problemów, że nie będzie, zapomni o tym, co myśmy nakradli i po kilku latach my się na tym uwłaszczymy. Jeśli nie straci władzy, to być może tych nieruchomości w ogóle jeszcze będzie więcej. Więc ja myślę, że Kaczyński jest jednym z tych niewielu polityków, którzy myślą po prostu strategicznie, nie z dnia na dzień, nie dojutrkowaniem, tylko myśli dłuższym dystansem i dłuższą perspektywą. Natomiast rzeczywiście tam się nastroje poprawiły, ponieważ oni dzisiaj widzą, że zima nie jest taka sroga, jak opozycja mówiła, że nie ma takiego dramatu z węglem, że ludzie tak naprawdę już jakoś te ceny wysokie przetrawili i sondaże Prawa i Sprawiedliwości są stabilne. To nie jest tak, że oni spadli nagle do 25%, tylko mają 30 kilka procent poparcia. Opozycja jest pokłócona, więc Kaczyński też nie czuje, żeby tego oddechu opozycji na plecach. Nie jest tak, żeby musiał się obawiać, że tutaj opozycja stanowi jakiś wspólny front. Oni wszyscy właściwie nawet dzisiaj nie wiedzą 9 miesięcy przed wyborami, w jakim kształcie pójdzie opozycja do wyborów. Czy to będą 4 listy, czy będą 2 listy. 4 listy to akurat jest najgorszy scenariusz, bo najłatwiej będzie zepchnąć pod próg najmniejszych graczy, czyli na przykład PSL i wtedy mamy powtórkę sytuacji z 2015 roku, kiedy Lewica nie weszła do parlamentu i Kaczyński, czyli Prawo i Sprawiedliwość, przy relatywnie niskim wyniku, bo to było 37,5% głosów, dostali taką premię mandatową z d'Hondta, że uzyskali samodzielne rządy. Ja uważam, że to jest bardzo realny scenariusz i może być tak, że Kaczyński po prostu będzie rządził trzecią kadencję.
Spokojnie, to nie koniec. Całości możesz posłuchać w aplikacji Onet Audio. Do usłyszenia.